Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami coś dla fanów er pe gów, gier turowych i też odrobiny rogala. W Overfall miałem już okazję zagrać, zapoznać się z tą produkcją w wersji takiej prasowej pre-alfy na początku marca. Ten tytuł pojawił się w formie już takiej w pełni grywalnej na Steamie. Postanowiłem do niej powrócić i zobaczyć, co ciekawego się zmieniło, gadając o swoich wrażeniach z tej produkcji w takiej już wersji, która powinna dostarczyć wam odpowiednią ilość frajdy. To już nie jest wersja prasowa, spokojnie osoby, którym się ten tytuł spodoba, mogą kupować. Na dzień dobry też wita nas wspaniała muzyka. Posłuchajcie zresztą sami. Warto też powiedzieć, że jest to gra turecka i w sumie opierdoliłbym jakiegoś kebaba, ale nie bądźmy zbytnio stereotypowi. Pamiętam z prealfy, że tytuł spodobał mi się z trzech powodów. Po pierwsze, była to gra trudna, nawet diabelnie trudna. Po drugie, ręcznie rysowane grafiki. No może się wydawać, że te proste graficzki, jakieś obrazki są z Gimpa czy z Photoshopa gdzieś tam robione, ale na Kickstarterze gry można było znaleźć filmy pokazujące, że to wszystko jest jednak ręcznie rysowane i wycinane. Trzecia sprawa to mieszanka turówki, er pe gie i przygodówki. Overfall jest też grą bardzo tanią. Oficjalnie dziesięć euro, a nieoficjalnie na G dwa na przykład zaledwie piętnaście dwadzieścia złotych. Jeżeli kochacie gry turowe i er pe gie, to z miejsca warto się zainteresować. Czy to przesadne słodzenie już na sam początek materiału? Nie, bo piętnaście dwadzieścia złotych za grę, która już w pre-alfie prasowej oferowała naprawdę spory randomowy content. To dobry znak. Jak zaczyna się Overfall i o co chodzi? Ta produkcja miesza nam grę fabularną, mamy tutaj wątek fabularny, na początku poznajemy dwie postacie i ich jakby losy. To wymieszane z er pe gie, bo przyszłość w tej grze czy inne klasy postaci, wygląd naszej drużyny, jej umiejętności, przygody, zależności, to wszystko zależy tylko i wyłącznie od naszych decyzji. Jednak uwaga, Overfall jest grą roguelike, tutaj postacie umierają na śmierć. Jeżeli wam nie pójdzie przygoda, wyprawa, misja albo quest, wróci połowa drużyny albo tylko dwóch bohaterów, no to kappa, bo postaci wskrzesić się tutaj tak pstryk nie da. Overfall poza tym oferuje nam elementy ekonomii. No może bez przesady, by nie jest to gra handlowa, ale wymieniać się, handlować, ulepszać nasze postacie też będziemy. W tym tytule mamy cztery główne jakby walutki, tak zwane fragi, symbolizowane takim złamanym mieczem. To typowa waluta używana po prostu do wszystkiego. Mamy też dust, czyli jakby pył do ulepszeń postaci lub dodawania naszej łupince boosta do prędkości, kiedy nią płyniemy. Na przykład kiedy chcemy uciekać przed piratami. Mamy też runy służące do wskrzeszania, ochrony i najmowania nowych ludzi oraz jedzenie służące do leczenia rannych. To wszystko jest walutą, to wszystko możemy wymieniać, handlować, czasami używać w odpowiednich questach. Co istotne, te walutki przydadzą nam się nie tylko do handlu, bo w Overfall, em, powiedzmy, Bardzo istotne jest czytanie. To trochę wada, bo naprawdę przeskakiwania przygód, dialogów, yy, przeklikiwania jest tutaj dość sporo, jeżeli nam się nie chce czytać. Trochę za dużo. Czytamy nie tylko sporo śmieszkowych opcji dialogowych, ale też opcje wyboru w rozmowach, potem jeszcze questy, opisy skilli, opisy buffów lub debuffów nadawanych na nasze postacie, czy jakby ich ulepszeń i czegoś, co sprawia, że idzie nam po prostu gorzej. Jeżeli ktoś z was nie, nie wie, czym są buffy i debuffy, no warto sobie doczytać, bo to prawie w każdej grze występuje. Tego wszystkiego czytania jest sporo i te walutki często możemy na coś innego wymienić, na przykład w dialogach. Overfall nie jest grą dynamiczną, ale mechanika turowa jest iście bardzo dobra, przemyślana, przyjemna, zaskakująca i fanom takich, powiedzmy, takiej mechaniki walki na pewno to się wszystko spodoba. Jeżeli chodzi właśnie o samą walkę, jak ona wygląda, jak się odbywa. U góry mamy taki paseczek, który pokazuje nam, które postacie się kiedy ruszają i warto też wspomnieć o perkach. Nasze postaci mogą uczyć się nowych rzeczy na trzy sposoby. Albo w tawernach, albo poprzez odblokowanie rzeczy na kolejne rozgrywki, czyli zrobimy jakąś misję, czy jakiś achievement, czy coś w tym stylu i mamy po prostu kolejne perki, jakieś rzeczy do wyboru na kolejne rozgrywki, albo uczymy się tych perków w bitwach. Ten ostatni sposób jest najciekawszy, bo jeżeli mamy sporo negatywnych czynników po bitwie, to możemy nabawić się permanentnego negatywnego perka, na przykład ślamazarności albo ślepoty. Jeżeli radzimy sobie dobrze, to możemy nabrać krzepy czy bonusów. To plus losowość świata Overfall daje nam zabawę przy każdym kolejnym podejściu. Problem jest tylko taki, że czasami misje, jakie sobie wykonujemy, przez tę właśnie losowość bywają na dzień dobry bardzo trudne. Wędrując po morzach na początku, powinniśmy przyglądać się też, co robią frakcje i zastosować metodę, gdzie dwóch się leje, tam trzeci korzysta, czyli wlać temu, który wygrał bitwę i jest poturbowany. Powinniśmy go poskładać bez większych problemów. Overfall po przejściu paru dialogów daje nam sporą swobodę. Możemy eksplorować wyspiarski świat samemu, decydując, jakie misje chcemy robić, z kim współpracować, a kim z kim walczyć, albo do jakich innych statków chcemy dobić i porozmawiać. Jeżeli nie wszystko kończy się, powiedzmy tutaj, rozmową, bo Overfall y, posiada ciekawie zaprojektowany system frakcji. Jedni na przykład nie lubią się z innymi, inni trzymają z jakimiś jeszcze innymi i to często wpływa na napięcia w naszej ekipie, kiedy przykładowo ork ma ochotę wpierdzielić elfą, a jeszcze innym razem członek naszej ekipy kiepsko radzi sobie w walce ze swoimi braćmi. Problematyczny jest trochę balans handlu. Zdobycie niektórych walutek bywa dość trudne, na przykład kamieni runicznych, a wymiana ich na co, coś innego jest diabelnie kosztowna, kiedy akurat kamień runiczny chcemy sobie kupić. Czy ta gra ma cel?
Tak, mamy wątek fabularny, który powoli się rozwija wraz z naszymi postępami. Możemy też brać questy od frakcji, z którymi mamy dobre stosunki, na przykład z ich statków, po prostu podpływając i gadając. Czasami efekt questa jest odwrotny. To największa zaleta Overfall, ta randomowość wydarzeń, bo na przykład w trakcie questa okazuje się, że stado wielkich orków molestuje małą elfkę, a my mieliśmy dosłać posiłki w tym molestowaniu. Zamiast tego pomagamy małej elfce i wszystkie gejowate, białoskóre, wysokie elfy są nam za to wdzięczne. Mamy oczywiście plusik u elfów. Finalnie rzecz biorąc, jest to jeden z lepszych indyków, jakie grałem ostatnio. I moi drodzy, nie macie wrażenia, że ten kwiecień i marzec jakiś urodzajny indykowo się wydaje, prawda? Bardzo fajny Enter the Gungeon, też Rogal, bardzo fajny Epistory, mega fajny Stardew Valley. Do tego grona gierek, które oceniam na miniaturkę zieloną, czyli są to produkcje przynajmniej bardzo dobre, dołącza Overfall. Bardzo niska cena, bardzo dobry content dla fanów er pe gów, turówek, rogali, jak ulał. Chociaż trzeba powiedzieć, że Overfall może być grą, która generuje u nas sporo niecenzuralnych słów. Kiedy przegramy, to tracimy wiele. Praktycznie wszystko. Rozpoczynamy niemal od zera, nawet po godzinie czy dwóch zabawy. Jedyną większą wadą produkcji jest częsty wpierdol. Wchodzimy do lokacji, która jest totalnie niezbalansowana w stosunku do naszej ekipy i do tego, jakie mamy, powiedzmy, możliwości, bez ostrzeżenia. Na koniec warto wspomnieć, że po wyjściu z wczesnego dostępu cena Overfall może delikatnie wzrosnąć. Twórcy mówią, że cena będzie wynosić od dziesięciu do dwudziestu euro oficjalnie. Mimo tego kontentu, powiedzmy, mimo tego wszystkiego content po wydaniu na Steamie oraz opcja korzystania ze Steam Workshop lub tworzenia własnych przygód do Overfall, to solidny plus. Dla mnie jest to produkcja przynajmniej bardzo dobra. Tyle.